Bydgoski Festiwal Nauki tworzy akademickość naszego miasta i integruje bydgoskie środowisko naukowe i studenckie.
Są to fantastyczne wydarzenia, frapujące, zaciekawiające i wciągające, zorganizowane przez uczelnie dla miasta, przez naukowców dla swoich mieszkańców, przez studentów dla młodzieży. To święto bydgoskiej nauki.
Bydgoski Festiwal Nauki to dla mnie miejsce, w którym spotykają się przedstawiciele wielu uczelni i pokazują w Bydgoszczy to, co jest w świecie nauki najpiękniejszego.
Bydgoski Festiwal Nauki to radość czerpania z nauki i dzielenia się tą nauką z naszymi mieszkańcami.
BFN, bardzo fajna nauka. Woo!